We go to a party.
Dzień dobry, dzień dobry. Ale jestem zmęczona. Niewyspana, całą noc nie spałam. Przeżywałam chyba ten wczorajszy dzień. O piątej wzięłam sobie mm, taką tabletkę na sen, którą dostałam nową ostatnio od nowej pani doktor. W nadziei, że trochę pośpię. I tak mnie zaczął po niej żołądek boleć, że już nie było spania. Więc zeszłam na dół, zasnęłam dwadzieścia po siódmej, tak, rano dopiero. Spałam do za dwadzieścia ósma. Potem obudziłam się dziesięć po ósmej, spałam, zasnęłam dwadzieścia po ósmej, spałam do za dziesięć dziewiąta i już chłopcy zeszli na dół, już nie było spania. Jestem wykończona, ale to widać, nie? Jestem po prostu wyczerpana psychicznie i z braku snu. Po prostu nie mam siły w rękach, kończynach. O, jaki zimny, fajny. Z lodóweczki. Dzisiaj na szczęście idziemy na obiad do restauracji. Ostatnio Filipek, jak miał festyn, wygrał w losowaniu gigantyczną pizzę, więc idziemy dzisiaj zrealizować ten kupon i nie trzeba będzie gotować. Muszę zapasteryzować tylko wczorajsze rzeczy, które robiłam. Zupkę meksykańską, sosik pieczeniowy, kotlety mielone, przepraszam Was. Kotlety mielone się już pasteryzują. I miałam jeszcze zrobić wczoraj pulpety w sosie pomidorowym, ale już nie dałam rady, więc jak odzyskam siły, to zrobię dziś, a jak nie, to zamrożę to mielone mięso i zrobię innym razem. Co tam, Lunka? Co tam? Zjadłeś już śniadanko? Tak? Zjadłaś? Było śniadanie? Tak, Luna? Było, było. Dobra, ja nałożę sobie jeszcze maseczkę, którą dostałam od Iwonki, bo właśnie czuję się taka spuchnięta na buzi przez ten brak snu. I w ogóle taka nie ociężała właśnie.
Mm, jaka mokra, fajna. Lubię takie maseczki. Mięciutkie. Mięciutka flizelinka. A jak pachnie. Oj, pięknie pachnie. Tak. Mm-hmm, jak w takim super salonie kosmetycznym. Taka, wiecie, luksusowa maseczka. O, jaka zimna, fajna. No i super. O, ale świetna. O jać. Mm, jaka milutka. Jak otula. A ile ma tej esencji, wow. Ja jeszcze w piżamie latam, no bo niedawno wstałam. Tu jest jeszcze dużo tej esencji. O jacie. Ja sobie ją wykorzystam wieczorem. Więc schowam do tej mojej lodóweczki. Niech się chłodzi. Niech się chłodzi. A ja schodzę na dół. Na śniadanie. Chociaż nie czuję głodu w ogóle. Poszłabym spać najchętniej. Uff. A co tam się wydarzyło na tym YouTubie, że mi tak gratulujecie? <laughs> Tysiąc subskrybentów mi pyknęło. <laughs> Jest nie do uwierzenia. To jest nie do uwierzenia. No z tego miejsca, takiej wersji. Bardzo Wam dziękuję za zaufanie, za to, że jesteście ze mną, za to, że subskrybujecie. Rok temu, kiedy zaczynałam, w życiu nie sądziłam, że to się wydarzy, że ktoś będzie mnie chciał oglądać. A tu proszę. Mm, super. A to też sobie włożę do lodówki. O, ten masażer. Dobra. Schodzę pomóc mężowi, bo on tam wziął śniadanie na siebie. A miał wszystko tam policzyć. Zobaczymy, czy mu się uda. Pastę z makreli dzisiaj robi. Z jajeczkiem. Już mi spadają te płatki. O.
O, dobra. Super esencja. No, fajna. Schodzę. Dziewczyny, ja w ogóle nie mam siły, nie? Jestem, przez to, że nie spałam całą noc, jestem po prostu... Brak mocy. Przyszła sprawdzić, czy wszyscy są na miejscu. Wszyscy są? Obecni? Mąż zrobił pyszną pastę z wędzonej makreli z jajeczkami. Zjedliśmy sobie śniadanko. Przepraszam, ja cały czas jewam. Yy, ogarnęliśmy blaty. Czy ja ogarnęłam? Yy, przelałam słoiki, sos, sos pieczeniowy już się pasteryzuje. Muszę jeszcze lecieć do sklepu, ale to Filipka wyślę. Yy, po fasolkę do zupy meksykańskiej i też ją będzie można już pasteryzować. I teraz usmażyłam klopsiki do e, pulpety. <clears throat> Do sosu pomidorowego. Ale właśnie muszę lecieć do sklepu. Czy zrobię mu listę i jego wyślę? Bo właśnie muszę kupić składniki do tego, do tych bejków. Do pulpetów w sosie pomidorowym. Nie mam już przecieru, bo mi wyszedł sok pomidorowy. Mm. No i właśnie fasolka do zupy meksykańskiej. Taka, wiecie, w puszce. W puszce, w puszce. No, powiem wam, że używanie takich chłodnych kremów jest fajne. Wiadomo, że to jest gadżet, to nie jest nic takiej pierwszej potrzeby, ale, ale odczucia są fajne. Umaluję się może trochę. Ale zanim to zrobię pielęgnację i się położę chwilkę. Może się zdrzemnę. I kremik. Mm. <laughs> Ale fajny. Mm. Chłodny.
O. I dobra. Ojejku. Przepraszam Was. Ale się ochłodziło. Na maksa. Na maksa się ochłodziło. Ja już puszczam wodę do wanny, idę się kąpać. E, pulpeciki już też się pasteryzują. Zrobiłam je jednak dzisiaj, także cieszę się. Mm, wyszły dwa litrowe słoiki, jeden mniejszy. To, co zostało, to po prostu będziemy jeść jutro, pojutrze, więc zostawiłam to w garnku. E, dobrze. Się zastanawiam, co ja mam jeszcze zabrać do łazienki. Na pewno to. Robiłam dzisiaj live'a z tym makijażem i niestety chyba się nie zapisał. A szkoda, bo prosiłam Was o dodatkowe pytania do Q and A. Zbieram się, zbieram, zbieram i zebrać się nie mogę. Natomiast pamiętam, że ja tych pytań miałam dużo więcej i one poznikały mi. Nie wiem, czy ktoś się pousuwał, nie mam pojęcia. E, więc pod tym filmikiem Was proszę o e, pytania do Q and A. Mam kilkanaście właśnie pytań zebranych, ale jeśli jeszcze chcecie coś wiedzieć, to sekcja komentarzy należy do Waszej dyspozycji. A ja póki co lecę się kąpać i odezwę się jeszcze później. W końcu troszkę pada. Nie pytajcie, co Filip ma w pokoju. Bajobongo.
Hmm. Układamy pielęgnację i się układę. Nie naszykowałam sobie co prawda jeszcze ubrań do pracy, więc coś muszę sobie naszykować, żeby rano nie tracić czasu. Co tam, Monka? No i może dzisiaj w końcu zamówię te piżamki, bo już po prostu nie mam w czym spać. A propos spania, powiem Wam, że jak ja yy, na pięćdziesiąt minut spania w przerwach yy, dzisiejszej nocy, no to wyglądam i czuję się w miarę dobrze. No, skończyło się serum. Aż jestem w szoku. Myślę, że padnę jak kawka. Jak kawka. Kremik pod oczy i kremik na noc. O, mąż słucha Michaela Jacksona w łazience. No to lustro z funkcją Bluetooth to świetna, świetna opcja, świetny wynalazek. Wiedziałam, że będziemy z tego korzystać. W ogóle to ta moja, mm, tak odbiegnę od tematu, to miejsce, w którym chodzę na stretching, otworzyło też zajęcia jogi we wtorki. I ja chyba stretching mam ostatni raz w czwartek, dwa niestety opuściłam przez endo. I chyba ostatni mam w czwartek. Ale chciałabym się zapisać na tą jogę. We wtorki. Muszę pomyśleć i rozważyć to z grafikiem domowym. Dobra. Denko. I kładę się.